Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj mamy dla Was kilka ciekawych promocji, które być może Wam się przydadzą, o które gdzieś tam kiedyś przebąkiwaliście, więc będzie kilka smaczków, a tak na wstępie chciałem Wam tylko podziękować, bo już mamy na kanale na YouTubie z 9300 subskrypcji i niebawem, jak tak dalej pójdzie, będziemy ciężko pracowali, strzeli 10 tysięcy. Więc zachęcamy z tej okazji do subskrybowania kanału i podrzucania znajomym. Staramy się zawsze pokazywać to, co tutaj robimy. Mamy do sprzedaży jakieś promocje, wyprzedaże, troszeczkę coś tam porozmawiać o łowieniu, o życiu. Także jak możecie, to od razu klepnijcie komentarz. Jedziemy po 10K. Zobaczymy, ile takich komentarzy się uzbiera. Będziemy mieli taką odezwę od narodu. A teraz zaczynając od tego, co mamy dzisiaj dla Was ciekawego. Siema Adrian. Nie pokazujemy diperów.
Dobra. Dlaczego?
Bo chyba nie jest dobra cena zrobiona. A wiem, że to dla Ciebie jest teraz drażliwy temat.
No, delikatnie.
Bo zgubiłeś koledze dipera.
No, zgubiłem, zostawiłem go po prostu na dachu, razem z nerką.
<laughs> Ale jak ci się żyje z jedną nerką teraz?
No jakoś tak trochę kuje z lewej strony.
Jak to możliwe? Nie, pakowałeś się do auta i co, na dachu został diper?
I został sobie gdzieś tam na wysokości trasy na Mazury do Warszawy.
Słuchajcie, wędkarze, wędkarki, obywatele i obywatelki. Jeśli ktoś jadąc z Warszawy na Mazury natknął się na dipera gdzieś leżącego na drodze albo w rowie, niech się...
Dokładnie nerka. Dokładnie szara nerka.
Dokładnie... Szarany... A, albo bo on był w środku, w nerce, tak?
Tak, w szarej nerce, no.
Okej, w takiej szarej szaszetce.
<laughs> Sasza się cieszy.
I tam były jakieś twoje dokumenty?
Wędkarskie jedynie.
Karty wędkarskie. Czyli już zakończyłeś sezon.
<laughs> Tak, już zakończyłem sezon.
<laughs> Już po łowieniu.
Już chyba zostawiam wędkarstwo w ogóle.
No to gdybyście jeszcze przy okazji tam znaleźli tą szaszetkę z dokumentami wędkarskimi Adriana, a jakieś znaleźne... Ty, bo całkiem możliwe, że się ktoś nawinie.
No jakie znaleźć? No oczywiście, że będzie wyznaczone.
Okej. No, znaleźne we własnym zakresie. <laughs> Musicie sobie kupić. Nie, no dobra, coś wymyślimy, ale w ogóle jaka petarda by była, jakbyś jakiś uczciwy znalazca znalazł, bo to było na jakimś parkingu pewnie, tak? Gdzieś jakiś Orlen, Żabka, coś tam takiego.
Jeszcze trochę porozmawiasz tutaj z widzami, to ja znajdę mniej więcej topograficznie, gdzie to może być.
No. A, dobra. To my sobie chwileczkę porozmawiamy, a Kuba <laughs> znajdzie nam na mapie, gdzie to mogło być.
Jaki Kuba?
Kurde, przepraszam, Adrian.
Cygan bot.
Przepraszam, nie cygan, tylko Hiszpan. Ja wam tylko powiem tak, bo tutaj Kuba ma taką cerę ciemną. No i wszyscy mówią na niego, że jest cyganem, ale zobaczcie, ja tu pod biurkiem wiele razy sprawdzałem, nie ma tu żadnego akordeonu.
Ale on już zabrał.
Nie ma akordeonu, nie ma harmoszki. To chyba jest jasny dowód, że to nie są cygańskie korzenie, tylko hiszpańskie. Więc proszę na Kubę mówić Hiszpan. Ale to takie żarty, wiadomo, nie za ostro, bo żeby się Kubuś nie pogniewał. Zaczniemy od Waterwolfa. Temat znany i lubiany przez część wędkarzy. Chyba pierwsza na rynku firma, która wypuściła kamerę do nagrywania podwodnego. Mamy tutaj pewne ulepszenia. Jest to nowy model. Wiecie, nie będę go zbroił teraz, pokazywał co, jak, z czym. Chociaż jakby producent nam przysłał jakiś takiego sampla testowego, to pewnie byśmy pojechali nad wodę sprawdzić. A tak to niech inni <laughs> sprawdzają nad wodą. Mamy wszystkie akcesoria do tego, żeby to uzbroić, naładować. Są instrukcje obsługi, stabilizatory do prowadzenia pod wodą, żeby to się nam nie kręciło jak obrotówka. Więc cały pakiet macie tutaj w szczelnej skrzyneczce planą z uszczelką, także nic tutaj nie przemoknie, nie zamoknie i takiego Waterwolfa możecie nabyć. Zaraz sobie powiemy o ulepszeniach. Jakość obrazu poszła w górę, bo jest 2K, możemy sobie już tutaj zastosować. 100 metrów zasięgu i co najważniejsze, jest Wi-Fi, czyli możemy tą kamerą podłączyć się do telefonu. Na pewno możemy podłączyć się do telefonu, jeżeli kamera jest na powierzchni wody. Nie uzyskałem jeszcze informacji, jak to działa pod wodą, czy też możemy w czasie rzeczywistym oglądać na telefonie obraz z kamery. Jeśli tak, no to bank byłby na tym rynku kamer podwodnych rozbity, a jeżeli nie, to dobrze było zrobić taką, że, no bo fajnie by było mieć po prostu ekran na łodzi, płynąć sobie na przykład w trollingu i widzieć, czy ryba nam wychodzi do przynęty, czy nie. Może trzeba przyspieszyć, może trzeba zwolnić. To samo z łowieniem wertykalnym też możemy sobie fajnie popatrzeć. Co innego jak nagrywamy ten obraz, a później musimy wrócić do domu i kilka godzin tego materiału sobie tam odtwarzać i przeglądać, czy coś było, czy nie było, wychodziło, nie wychodziło. Jeżeli chodzi o inne parametry techniczne, ja Wam oczywiście to wszystko podlinkuję w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żebyście mieli po prostu łatwiej to znaleźć. Koszt takiej kamery, nie są to kosmiczne pieniądze, 845 zł. No w dzisiejszych czasach to jest trochę piwka mniej w tygodniu i można sobie na taką kamerę uzbierać. Nie, tak jak wcześniej wspomniałem, nie są to jakieś mocno kosmiczne pieniążki. Teraz przejdziemy do kolejnej fajnej rzeczy, którą Mamy, jest to mianowicie multiplikator od Okumy. Budżetowy, 200 zł. Poprzednia cena 365. Okuma Serrano, jest to tysiączka, niezbyt duży taki multiplikator, powiedzmy do mniejszych przynęt. O fajnym designie. Adriano, zakręcisz? Czy ząbkuje, nie ząbkuje? Nie ząbkuje.
No aż dziwne. Bardzo sympatyczny.
Bardzo sympatyczny. Do lekkich przynęt. 2 lata gwarancji, bardzo dobra cena. Ciekawy design. Barwy Okumy czarno-niebieskie. Więc na lekko, jakby ktoś szukał multiplikatora w dobrym budżecie. Jeżeli nie wiesz, czy będziesz łowił multiplikatorem, chciałbyś spróbować, pobawić się, a nie chciałbyś kupować czegoś najtańszego, co się rozsypie po jednym łowieniu, tylko pożyje troszeczkę dłużej, no to za dwie stówki już można taki multiplikatorek nabyć. Zaraz zobaczymy, czy mamy dane techniczne podane. Tak, łożyska 6 plus 1, przełożenie 6,5 do 1, 68 cm nawoju, 199 gramów wagi i siła hamulca 5 kg.
Mokra, ale czysta.
Także multik też Wam podlinkuję, żeby łatwiej Wam było znaleźć. I teraz jeżeli chodzi o zestawy, które mamy. Mamy dwa kijki od Delfina. Jest to model Petrol. Słuchajcie, one są w długości 2,70 do 20 gramów, ale z takim zapasem mocy i 3-metrowy do 25. Więc jeżeli szukacie boleniówki, czy nie wiem, chcecie sobie jechać na belony, na morskie trocie, popróbować, pobawić się, też zbyt dużo nie zainwestować. Tutaj w pakiecie do tego mamy dołożony kołowrotek X-Fisha, to jest model Unit. Też Wam podlinkuję te zestawy, żebyście mogli sobie więcej informacji przeczytać. Co ciekawe, one są trzyskładowe. Zaraz zobaczymy, czy bez jednej ręki mi się uda. Ja poproszę Adriana. Adrian, weź pociągnij za szczytówkę, rozłączysz mi tam?
Co to?
Bo to jest trójskład. O, i to sobie wezmę. Daj mnie.
To sobie weź i uciekaj.
O tak. Więc mamy taki trzyskładowy, kompaktowy temat, który się zmieści do każdego bagażnika i gdzieś sobie można to w miarę łatwo przetransportować. Wiecie, nie są to zestawy z górnej półki, nie doszukujcie się tutaj jakości wędek ręcznie produkowanych. Nie są najlżejsze, ale spełniają podstawowe parametry, jeżeli chodzi o na przykład łowienie boleni. Wędka dość miękka, ładująca przynęty, trzyskładowa. Nie widać, żeby jakieś mocne przesztywnienia były na tych połączeniach składów. I tutaj ten zestaw Czekajcie, to jest ten krótszy? Tak, to jest ten krótszy. Zestaw 2,70 do 20 kosztował 259 zł, a teraz 169. Odłożymy to sobie tutaj tak delikatnie, bezpiecznie.
Karta gotówka.
Taki nawet ciekawy design streetowy, taki młodzieżowy, odważne kolory.
Karta.
Jest celowniczek na omotce, te trzy górne są takim jaśniejszym, maźnięte, żeby to może lepiej było dla niektórych widać.
Widzisz?
No i tu mamy jeszcze lagę 3-metrową. Zobaczcie sobie. 3-metrowy kij do 25 gramów, też z zapasem mocy dość miękki, głównie do łowienia woblerami, cykadami, wahadłami. Słuchajcie, ten zestaw z tym kołowrotkiem kosztował 259 zł, a teraz jedyne 188. I też ta wędka jest trzyskładowa, czyli około meterka będzie miała po złożeniu, więc spokojnie do każdego malucha się zmieści. Fiata Seicento, Matiza, Wartburga i tym podobnych mniejszych aut. Też oczywiście Wam podlinkuję, żebyście mogli łatwiej to znaleźć. Także pamiętajcie o zostawieniu komentarza. Jedziemy po 10K.
I szukamy Deepera.
<laughs> O właśnie, wracamy do Deepera. Znalazłeś lokalizację?
Ogólnie za Łochowem. Za Łochowem. Nie, nie mam tu nic. Ale za Łochowem.
Słuchajcie, za Łochowem ludzie...
W stronę Broku za Łochowem.
<laughs> Za Łochowem ludzie Broku i okolic, i Łochowa i okolic. Jeżeli ktoś natknął się gdzieś na szarą nerkę z deeperem w środku i z danymi dokumentami wędkarskimi tego to dżentelmena, a było tam zdjęcie jakieś?
To nasz. Było.
No to poznają cię wędkarze.
Oj nie, bo to było z 1800 z tyłu.
Dobra.
Nie, zdjęcia były świeże, w jednym na pewno będzie.
Zdjęcia były świeże z 95.
No wiesz, prawie świeże.
Jak jeszcze miałeś bujne loki.
No.
Dobra, mała szansa, ale zawsze jakaś. A nóż widelec się znajdzie. Jak nie deeper, to może chociaż same te kwity, bo pewnie jeszcze raz będziesz musiał wyrabiać.
No, pewnie w tym tygodniu.
Czy jednak kończysz sezon? <laughs>
Nie, to już tak. I tam zostały jeszcze 3 paczki papierosów, to chociaż zapalniczkę niech ktoś odda.
Słuchajcie, tak, szlugi to już tam sobie weźcie. A zapalniczka żarowa była, czy nie?
Żarowa.
No żarowa to wiadomo. Nie, wiecie co, kit z deeperem i z tymi dokumentami.
Zapalniczka.
Szlugi sobie weźcie, zapalniczkę żarową proszę oddać. To jest najważniejsza rzecz na rybach. Dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.